Cześć, witam Was ponownie na moim kanale. Chwilę temu pokazywałam Wam, jak wyglądał roczek mojej córeczki Lili. Podlinkuję Wam ten film tutaj, kto nie widział, to zapraszam do nadrobienia. Um, I pytałam się Was, czy chcielibyście zobaczyć jej prezenty, jakie dostała na roczek. Również na Instagramie się Was pytałam, czy chcielibyście przy okazji zobaczyć, co dostała na święta, bo myślę, że takie, taki film może być dla Was fajną inspiracją na pomysły na prezent, właśnie jak pójdziecie do kogoś na roczek, albo na jakąś zbliżającą się okazję, na Dzień Dziecka, na święta, na urodziny, na cokolwiek e, będziecie chcieli. E, ja takie prezentowniki zresztą Wam nagrywałam i nagrywam co jakiś czas, co warto kupić dziecku w tym wieku, w tym wieku troszeczkę już takich filmów jest. Jeden z nich mogę Wam też tutaj podlinkować, natomiast możecie je na moim kanale odnaleźć. I tutaj chciałam Wam po prostu pokazać w ramach takiej inspiracji na pomysły na prezenty właśnie na okolice roczku. Natomiast zaznaczę tutaj, żeby też się nikt nie obraził, kto był na urodzinkach, dał nam prezent, a nie pokażę go tutaj, bo nie jestem w stanie wszystkiego odnaleźć. Już tak do końca nie pamiętam, wiecie, co, gdzie jest. Ja po prostu przejdę się z Wami po pokoju Lili, po salonie i pokażę to, co właśnie wiem, że było na, dostała na urodziny, co dostała na święta. Faktem jest, że dostała też po prostu pieniążki, więc e, troszeczkę tego zebraliśmy i e, I na razie w sumie trzymamy, bo na przykład chciałabym jej kupić e, rowerek, e, taki wiecie, biegowy on się chyba nazywa. Mam nadzieję, że teraz nic nie kręcę. Jest taki grawitacyjny też rowerek, więc to wszystko z czasem, jakaś e, łóżeczko dla Lali, ale to tak wiecie, chwilowo, bo jak wszystko kupimy dziecku tu i teraz, to potem się po prostu zagracimy w tym pokoju, a to też nie o to chodzi. Ma bardzo dużo nowych, fajnych zabawek, więc zresztą się wstrzymujemy. E, także to, co Wam tutaj pokażę, to jest to, co tutaj widzę, zebrałam i tak dalej, więc mam nadzieję, że taki film Wam się spodoba. No i lecimy.
Brum, brum. Tak, no cześć Lala. Nie ma Lali? I pierwszym prezentem, który Lili dostała na... Czekaj, na co to było? Na urodziny, jest Tipi. Jest to Titi z Oh Babe. Jest naprawdę <laughs> bardzo, bardzo fajny. Przede wszystkim jest przepiękny. Bardzo tutaj pasuje do Lili, do pokoju, do kolorów i tak dalej. No jest cudowny i muszę wam powiedzieć, że jest to rzecz, którą Lili lubi najbardziej chyba ze wszystkich zabawek i wszystkich rzeczy. No dobra, książki u niej jeszcze królują, ale Tipi uwielbia po prostu. Od kiedy ten Tipi jest u niej w pokoju, to ona bardzo chętnie do tego pokoju <laughs> do pokoju wraca, ciągle chce tutaj przychodzić na górę. Jak jest na dole, to chce na górę, rano też tutaj od razu pędzi. Bardzo lubi tutaj sobie wchodzić. Tutaj ma na razie jeszcze taki miszmasz.
Ale jej muszę tutaj jakieś fajne poduszeczki właśnie pokupować. Na razie mam tutaj misie, bo wchodzi i się przytula. O, tutaj jeszcze dostała takiego pięknego zajączka na urodziny i tutaj w środku kocyk, więc super sprawa. Mm, także tutaj mamy takie tipi. Razem kupiłam, zamówiłam już taką matą. Natomiast no, minusem jest to, że ta mata nie jest ani do przywiązania, ani do przyczepienia i ona niestety się porusza i widzicie tutaj już e, co jest, tutaj już nic nie ma. E, no i muszę wam powiedzieć, że troszeczkę to się luzuje. Trzeba cały czas ten sznurek mocować, no ale to chyba tak jest, że taka rzecz jest taka bardzo delikatna. Ja bym się nie spodziewała, Liluś Pirana się plącze, że to będzie rzecz, którą Lili aż tak pokocha. Także Tipi na pewno jest jedną z jej ulubionych rzeczy, no chyba najbardziej zdecydowanie. I tutaj na urodzinki też dostała taką drewnianą zabaweczkę. Tutaj się wsadza coś takiego i sobie lecą te kulki. O, i tutaj jest to pudełko, także tutaj mamy Mega Blocks i właśnie to są z Fisher Price jak coś, także one są w takim pudełku, są też takie różowe albo niebieskie, a my wzięliśmy akurat niebieskie, żeby były takie fajne, kolorowe. I Lili dostała jeszcze jeden bardzo ważny prezent, którego wam teraz nie pokażę, bo pokażę wam go w filmie, jak go robiliśmy, bo jest to takie D I Y, które robiliśmy Lili wraz z mężem, które zajęło nam bardzo dużo czasu. Jest to rzecz, którą też Lili bardzo lubi, ale to pokażę wam pewnie w następną sobotę. I tutaj jeszcze mamy dwa prezenciki, które na razie schowałam, bo jeszcze Lili jest ciut za mała, ale wolałam, żeby dostała rzeczy, które się przydadzą za chwilę, niż za dużo takich, wiecie, zabaweczek na teraz. A więc tutaj dostała taki duży zestaw Lego i tutaj jest właśnie coś takiego, bardzo dużo rzeczy do budowania, ale to jeszcze właśnie moment na coś takiego. I też zamówiłam Lili na prezent, ktoś, nie wiem, kto to się pytał, mm, brata, żona chyba, co Lili by chciała, i właśnie zamówiłam jej taką książeczkę magnetyczną, ona jest super. Zresztą chyba wam w prezentowniku, w pomysłach na prezent pokazywałam i są bardzo dużo jest wersji do tego. Ja je akurat wzięłam takie ze zwierzętami, tutaj się układa zwierzątka i bardzo mi się to spodobało, bo można to ze sobą wszędzie zabrać, ale wersji jest bardzo dużo, tutaj chyba nie ma na obrazku, ale jest naprawdę chyba z dwadzieścia przeróżnych jakieś pojazdy i tak dalej, więc bardzo dużo. A tu też jest Lili lampka. O.
To.
Z tatą oglądasz książeczkę?
No ładnie przewróciła stronę.
I też nie. I dostała też taką lampkę. Ją wystarczy stuknąć, a ona jest teraz wyłączona, to nie wystarczy, najpierw trzeba ją włączyć.
O, taki ładny zajączek. I stuknąć i ona zmienia kolory. Także też taka bardzo fajna lampeczka. I tutaj Lili ma obok jeszcze taki przepiękny wózek, który dostała na roczek też chyba, nie no, zamiennie tutaj roczek, tu święta. Natomiast teraz mówi, że ona się już nie przewraca, tak?
Nie, ale pojechała do tyłu, to się przewróciła.
No, niby jest stabilny, ale no dla e, dzieci, które się uczą chodzić, trzeba uważać. Natomiast fajne jest też to, że tutaj jest taki hamulec i jak dziecko naciśnie, to się nie przewraca, no ale Lili się parę razy przewróciła i już się bała, ale teraz już jak tak chodzi coraz lepiej, to już jej to nie straszne.
Znaczy jak się... Jak się chodzi z dzieckiem, to jest bezpieczne, tylko jak sama sobie pójdzie, to się wywali.
No tak, no ale to chodzi o to, żeby dziecko się samo troszkę bawiło, chodziło, ćwiczyło, ale fajna jest też ta wysokość, taka wydaje mi się, że zdrowsza niż przy, w przypadku jeździków, ale śnieg chodzików pada, widzisz?
No.
Ja. I tutaj w zestawie też była kołderka i poduszka, można było sobie wybrać, co się chce. Właśnie tutaj te elementy, tutaj te napisy, cześć Liluś. Mm, także Lili go bardzo lubi, nie? Tak? Lalę trzeba tu wsadzić, Lala jest na dole. No, także mamy piękny wózeczek. I tutaj na dole pierwszą zabawką jest samochodzik, którego też mogliście zobaczyć we vlogu. Nie wiem, czy tutaj jeszcze jest rejestracja, <laughs> nie ma, bo Lili urwała, ale naprawdę bardzo, bardzo, bardzo nim lubi jeździć. Podlinkuję Wam ten samochodzik w opisie, zresztą reszta też zabawek. Postaram się przynajmniej. To jest fajne w tym samochodzie, że tutaj tak naprawdę możecie otworzyć to, odczepić te podnóżki, można schować, można rączkę odkręcić, więc tak naprawdę potem to jest taki samodzielny jeździk, jak dziecko jest starsze i sobie samo już na przykład odpycha się nóżkami i to bez problemu może się poruszać. Jakieś tam dźwięki wydaje, trąbi i tak dalej, ale nie jest za głośny. Nie mogę się doczekać, aż przyjdzie wiosna i będziemy sobie jeździć na dworzu. Tutaj Lili też dostała taki pchacz. Ja generalnie no nie jestem za pchaczami, zresztą chyba fizjoterapeuci z tego co czytałam nie polecają, bo tu niezbyt jest dobra ta jednak postawa, miednica, brzuch jest wepchnięty i tak dalej. No ale my jesteśmy na takim etapie, że Lili już tak z pięć, siedem kroczków, nawet od trzech do siedmiu potrafi przejść sama. No więc ona się jakby nie uczy już przy tym chodzi. Ona troszeczkę sobie pochodzi, ale wiecie, już ona tak naprawdę chodzi, tylko sobie doskonali to chodzenie najczęściej po prostu już sama. Natomiast jakby z dwa miesiące, trzy chodziła z tym, to no nie wiem, czy to by było takie dobre. O, chlebek bananowy przed chwilą jadła i wszędzie się pokruszył. Więc no ja jestem średnio, no ale dostaliśmy, więc Lili korzysta, ale w tym jest fajne to, że tutaj możecie sobie to, czekajcie, o, odczepić. Całość można ściągnąć, e, więc nawet jakbym nie chciała tego używać, Jezu, jak to się wyłącza, to, e, to może dziecko używać tylko tej takiej grającej planszy, więc to jest fajne. Fajny jest telefon, bo Lili <laughs> lubi robić halo, halo. Tu można dopasować kształty i muszę Wam powiedzieć, że ku mojemu zdziwieniu naprawdę Lili tą zabawkę lubi. Myślałam, że nie będzie taką grającą, wiecie, zainteresowana, ale chyba to jest ten wiek, ten etap taki po roczku, kiedy dzieci lubią takie właśnie grające, migające rzeczy.
Także i tak się bardzo e, udało. I tutaj akurat obok mamy klocki. Tutaj tak naprawdę babcia się pytała, co kupić. Zresztą wiele prezentów jest takich, że ktoś się pytał, ale tutaj <laughs> akurat na pewno. E, to są klocki takie pierwsze mm, Fisher Price'a, e, czy Wadera, teraz już nie pamiętam, chyba Fisher Price'a, wydaje mi się. Mega Blocks one się nazywają, o, zresztą tutaj mają e, napisane. I pierwsze co jak otworzyliśmy te klocki, to było takie wow, one nie śmierdzą, mimo tego, że to jest plastik. To jest taki, wiecie, po prostu bezpieczny, nie? Nie taki z Pepco, który nie ma jakichś tam badań. No ja nie mam nic do Pepco, ja uwielbiam Pepco, ale musicie na to zwracać uwagę, czy zabawki mają dopuszczenia do użytku, bo, bo niby to nie jest do użytku, wiadomo, ale niby to nie jest żywność, no ale jednak te klocki jest się i tak dalej, więc fajnie, jeśli ten plastik jest bezpieczny, taki nietoksyczny, a ten w ogóle nie wydziela żadnego zapachu. A ty już tak sobie sama chodzisz? No, Lili sama chodzi. E, także mamy takich dwie paczki. E, jedną paczkę mamy właśnie u góry, a tutaj mamy, brawo, jesteś taka samodzielna. A co sobie wzięła do zabawy tutaj? Tata dostał mm, na święta właśnie e, Spidermana. E, także bardzo Lili te klocki lubi. E, I tutaj generalnie <laughs> mamy taką kuchnię przepiękną, e, która jest chyba z Biedronki, bo widziałam ją w gazetce, ale jest takiej firmy, która ma bardzo dużo drewnianych zabawek. Zachęcam do zajrzenia do opisu, tam wam zostawię linki. E, Tutaj oczywiście jeszcze nie mamy mm, żadnych garnuszków, muszę takie rzeczy pokupować. E, Dałam <laughs> naszą patelnię starą. Natomiast tutaj jest prezent, który Lili dostała na urodziny. O, tu macie nazwę. Elefant. Oni mają bardzo dużo drewnianych, bardzo fajnych, ładnych zabawek. E, I tutaj w tej kuchni, zobaczcie, Lili dostała właśnie przeróżne owocki i warzywa, które są fantastyczne, bo one są na magnes, magnetyczne, więc Lili pierwsze co w ciągu dnia robi, to wszystko rozłącza, więc bardzo lubi się tym pobawić, chwilę ją to zajmuje. Tutaj w zestawie był też nóż, obieraczka taka, wiecie, zabawkowa, drewniana. No naprawdę są to rzeczy, które Lili bardzo lubi i fajnie nam się tutaj dopasowało i Lili tego po prostu wszystkiego naraz nie wysypuje, jeszcze przynajmniej do tego nie doszła. Także tutaj mamy owocki i warzywa, które dostała Lilusia na urodzinki. Troszkę przyszło nam grających zabawek, także tutaj mamy takiego hipcia, którego widziałam generalnie w Auchan ostatnio, ale jest naprawdę cudowny. Nie, nie zwróciłabym uwagi na taką zabawkę, także fajnie, że Lili coś takiego dostała. Ten hipcio ma tutaj w brzuszku ciasteczka, pięć ciasteczek, przynajmniej tyle powinno być, o jedno gdzieś się zapodziało. I polega to na tym, że do buzi hipcia wkładamy ciasteczka i on wydaje dźwięki. Halo, halo. O, i liczy.
O, nie policzy. O. Także tutaj mam takiego hipcia, on też mówi po angielsku, zobaczcie. Także też e, <laughs> można się z nim porozumieć e, po angielsku, e, tylko fakt faktem nie da go się wyłączyć tak całkiem. E, I on czasem mówi, jestem głodny. Mm. Natomiast e, też wycisza się, nie woła, bo niektóre zabawki właśnie takie grające mają to do siebie, że wołają dziecko, wydając jakieś dźwięki, kiedy dziecka nie ma i wtedy wiecie, dziecko się niczym nie zajmuje, tylko przychodzi do takiej zabawki cały czas. Ale on się wycisza, tutaj gaśnie to i nie zdarzyło się chyba, żeby sam z siebie wołał, przynajmniej nie słyszałam. I tutaj też dostała takiego pieska, ale on w sumie nic nie robi więcej, tylko bardzo dużo szczeka, więc nie będę go nawet włączać, bo tylko właśnie szczeka. No tutaj mamy jakiś taki sznureczek, no ale chyba, że Lili włączy, ale ja nie chcę, bo non stop szczeka. I zabawkę, zabawkę, rzecz, którą Lili również dostała, jest, słuchajcie, fotel. I to jest zdecydowanie taki nasz mały hit, Lili go po prostu uwielbia. Sadza tutaj, siada sobie i sobie czyta, ogląda książeczki, bawi się, bardzo lubi. Tak, i Lili już tutaj pokazuje brum brum, samochód jest, tak? To jest książka, którą też Lili dostała na, na urodziny akurat, patrz się nazywa Moje pierwsze sto słów i naprawdę Lili tą książkę bardzo, bardzo. I gdzie jest Io Io? To nie, to jest brum brum. Lili ma fazę na Io Io i na karetki i straż pożarną. To jest brum brum. Ale generalnie bardzo lubi tą książkę, strasznie ją ciągle wertuje, może dlatego, że tutaj są codzienne takie sytuacje, tutaj sobie rozmawiamy, że dziecko śpi, bawi się, rysuje. I tu chyba też jeden z ulubionych prezentów pokazywałam Wam na moim Instagramie, link jak coś do Instagrama jest na dole, jak wybierałam Lili lalkę, ponieważ bardzo, bardzo, bardzo się bawiła na swoich urodzinach i dostała od nas na święta. Jest to taka moja pierwsza lalka i jest malutka, zobaczcie, w porównaniu do Lili jest naprawdę mała, <laughs> co ty odpychasz? Nie, no ona naprawdę uwielbia tą lalkę i gdzieś zgubiliśmy do niej buteleczkę, więc kupiłam jej taką maleńką. Słuchajcie, chyba poszłą za sześć coś. Więc jest bardzo fajna, tutaj jest korek i nawet pasuje tutaj do tej lalki, nawet lepiej niż ta, która była dołączona, ona jest większa. Tak, tutaj jest rowerek, bo ja Lili pokazywałam, że Lili wiosną będzie jeździła na takim rowerku albo latem, nie? Tak, jak chłopczyk. A Lili codziennie do tej laleczki wraca, <laughs> bardzo się do niej uśmiecha, cieszy, ale chce bardziej, żeby ja się z nią, ja się nią bawiła, ale ona też wydaje dźwięki. Płacze. Tak?
Mówi mama, mówi tata i się śmieje, także ma takie trzy dźwięki i Lili tutaj codziennie szukamy buteleczki. Mniam, mniam, daj Lali. Dasz mniam, mniam? Brawo! No, Lala dostała do oka, tak? Ja dziękuję, ja dziękuję, ty chcesz aparat. E, także tak, tutaj to by były wszystkie e, zabaweczki, które mamy na dole.
I to już byłyby wszystkie prezenty. E, dajcie znać, czy macie coś z tego w swoim domu. Ja się bardzo cieszę, że nic się właściwie nie powtórzyło. Wszystko, co dostaliśmy, jest nowe. E, nowe w sensie Lili już jeszcze tego nie miała, więc bardzo się tymi rzeczami lubi bawić. Ale tak jak Wam mówiłam, e, Tipi i jedna rzecz, którą Wam pokażę za tydzień w filmie, którą robiliśmy z mężem samemu. To są jej zdecydowanie dwie ulubione rzeczy, ale również i klocki bardzo lubi, i owoce w kuchni bardzo lubi, lalkę bardzo lubi, więc ma takie rzeczy, które są teraz jej ulubione. Myślę, że jeszcze za jakiś na przykład miesiąc, półtorej e, nagram Wam taki film, co właśnie Lili bardzo lubi, mm, mniej więcej właśnie w tych widełkach czasowych rok, rok i coś, bo nagrywałam Wam właśnie e, najlepsze zabawki na zero pięć miesięcy, e, od sześciu do jedenastu, no i właśnie około roczku, ale rok jeszcze trwa, e, jeszcze ma dwanaście miesięcy, więc po prostu chwilę zaczekam, zobaczę, co ją będzie najbardziej interesowało. E, na razie już coś tam widzę, ale wiadomo, to się będzie jeszcze kształcić. E, więc to by było na tyle w tym filmie. Mam nadzieję, że taki film Wam się podobał. Widzimy się już niedługo, dlatego subskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco. Do zobaczenia w następnym filmie. Pa, pa!